Bogusław Ksyna.
Z lasu, gdzie kawałek musimy przejść, a chciałbym tutaj z wami się jeszcze ładnie porozgrzewać. Członek klubu Maratończyka Aktywni poprowadzi dzisiaj dla nas specjalnie krótką rozgrzewkę biegową. Warto zaangażować się do tej 10-minutowej aktywności, ponieważ przed nami trudna trasa 10-kilometrowa i bez rozgrzewki można się ponaciągać, można się pozrywać, także bardzo gorąco zachęcam do robienia tego, co macie. Zapraszamy, zapraszamy tutaj na parking, rozgrzewamy się wspólnie. Jest dość chłodno, naprawdę, naprawdę trzeba się rozgrzać, żeby nie naciągać się, nie porozrywać w czasie biegu. Wymachy nogami. Zaproszony do biura zawodów. Możemy przebrać i razem zaraz przejdziemy na miejsce startu. Naprawdę duży szacunek i gratulacje dla wszystkich, którzy się zdecydowali. Zdajemy sobie sprawę, że nie jest wśród nas dużo zawodowców, tym większe brawa, bo pogoda jest taka średnia, na szczęście nie pada już teraz. Trasa jest no niezłym wyzwaniem, bez przesady może, ale trochę pagórków jest, także będzie trzeba się sprężać, ale myślę, że wspólnie razem, dobierając się też w jakieś pary w czasie biegu, można spokojnie sobie poradzić z tym dystansem.
Przez klub Maratończyka, wiesz, i to, żeby to.
Tak, przejezdne, przejezdne.
Słuchajcie, ale zimno się zrobiło strasznie, nie?
Kurczę, tak.
Kurwa, tak ładnie było wczoraj.
I tak, prawo dajemy teraz. No i daje się... Nie... Pierwsza zadyszka. No ale nic dziwnego. Poproszę uśmiech.
Zamiast biegać, to się bawi filmowaniem.
Zmieniam zawód.
I to zatwierdzone jeszcze.
I to musi dwa lata przed biegiem.
Próbkę trzeba zostawić.
Musicie wykonać 5 i jak piąte będzie skończone, to z powrotem wbiegacie w języczek tutaj na metę i zostaniecie zmierzeni czasowo przez sędziego głównego. Bardzo ważna informacja, żeby każdy z Was pamiętał, które okrążenie robi. Nasi ludzie zapisują Was na kartkach, oni wiedzą i jak się pomylicie tego okrążenia, to 2 kilometry.
Fabian! Fabian!
5, 2 kilometry.
Nagrałem to!
Czy jakieś pytania? 4 minuty do startu.
To znaczy, może inaczej będę człowieka może jeszcze do tego, który będzie zapisywał, tam, jeżeli ktoś by się pomylił, to można go skorygować, bo to też myślę, że jeżeli ktoś podaje, na przykład by podał czwarte, a on mówi nie, trzecie. Czyli...
Spokojnie.
Ty masz
Uwaga, uwagi na brak.
Za 2 minuty.
Lekarz. Tak, no, zawrócą i będą wybiegać.
I czekamy, kolego, teraz, nie? Powiedz, jak widzisz tą imprezę?
No dobrze, dobrze zorganizowana, w ogóle wszystko.
Myślisz, że co, ludzie dadzą sobie radę z tą trasą?
No myślę, że parę osób odpadnie.
Śledziłeś ją, nie? Że parę osób padnie, tak? Czy taka naturalna selekcja nastąpi?
Tak.
Zresztą jak widać, trasa ma trudny profil. To jest taka mekka sochaczewskich biegaczy. Może krótkie, ale za to intensywne podbiegi. Także trasa będzie selektywna na pewno i tak jak tutaj kolega wspomniał, łatwo nie będzie momentami. No ale żeby pojechać i zdobyć nagrodę, trzeba osiągnąć jakiś czas, prawda?
Zawodnik KM Aktywni. Świetna też dyspozycja Adriana, pierwsza trójka.
Jak Andrzeju, ciężka trasa?
No trochę. Szybko im idzie.
Dajesz, dajesz kolego. Kolejni biegacze dzielnie nie poddają się. Jest Sławek, Polska. Dawaj kolego, dawaj, bardzo dobre tempo. Selektywny, ciężki podbieg. Pomyślcie o Justynie Kowalczyk w tym momencie, jak walczyła dziewczyna. Kolejny klubowicz aktywnych, Wiesiek nie dał rady na tym podbiegu, ale dzielnie, dzielnie nie daje się.
Film będzie!
Będzie film. Krótki film o umieraniu. Już mamy lidera. Zdecydowanie się wysforował. Spokojny, luźny bieg. Krzysztof Zakrzewski, Aktywni Sochaczew. Chyba mamy zwycięzcę. Drugi zawodnik odstaje, a więc ta góra spowodowała selekcję. Wiesiek Kotlarski, KM Aktywni Sochaczew.
Żebym się wyrobił, nie wyrobię się.
Wyrobisz się, wyrobisz, dajesz Wiesiek. Wiedeń czeka.
Przedstawiciel Filipidesa, dokładnie jego prezes, w dobrej formie. I Tadeusz Grabowski. Selektywna jest ta górka, selektywna. Włodek przypomina se stare, dobre czasy.
19, no to na pewno jeszcze.
Jest też Rysiu Nowakowski, on się na pewno nie podda, to jest zbyt twardy materiał. Kolarz, nasz dzielny klubowicz, który na pewno nie złoży broni. Ryszard Nowakowski, KM Aktywni Sochaczew i tutaj obok Adrian.
Windę trzeba tu zainstalować.
Windę?
Windę, koniecznie.
Najbliższa winda w JW Construction jest.
Ale to dobre miejsce, żeby foty robić, bo się zwalniają trochę.
48 to chyba. 48.
Tutaj bracia Sikorowie utalentowani na tych dystansach. Walka, walka, walka Tomasza Szybszaka. KM Aktywni Sochaczew walczy. Run for fun. Łukasz i Karol. Tutaj kolejny klubowicz obok legendy biegania w kamionie Bogusława Ksyny.
Do niego!
Też osoba, której sport nie jest obojętna przed nami.
Jaki to numer pobieg?
I dzielne klubowiczki, ale z innego klubu. Tutaj się udasz, jak pięknie widzieć taki niebieski sznurek.
Ramek widzę w formie jest.
Brawo.
Żaneta żałuje, że nie pobiegłaś, nie?
Tomek, biegaj, trzymaj.
Tak, bardzo.
Ten, wiesz co, nie, ten gra w Tajfunie Brochów, jest sympatykiem tego klubu, sam zrobił stronę internetową dla nich, taką nieoficjalną, a dla nas zrobił plakat biegu Chopina. Tak po prostu. No to bieg, słuchaj, to nie szarżuj, godzina 15 sobie przebiegnij i spokojnie.
Och. Kontuzja nogi.
Nie, czwarte, piąte skończą i dopiero jeszcze. To i następne i dopiero do mety. No, przecież piąte nie pobiegną prosto do mety, tylko jeszcze zrobią to piąte i dopiero.
Który jestem?
No około piątego miejsca, czwartego. Ta góra łamie dzisiaj wszystkich, ale nikt się nie poddaje. To najważniejsze. Mozolny jest ten podbieg. Mozolny, długi, tak. I przechodzimy w marsz. Marsz, trucht i bieg. Panowie, jak się czujecie?
Pierwszorzędnie. Podbieg trochę sił odbiera, ale za chwilę jest już dobrze.
Tak, kolego, 8 km za tobą. Bardzo dobry rytm, doskonały rytm jest, jak Justyna Kowalczyk.
A gdzie będzie ta wstążka?
Słucham?
A gdzie ta wstążka będzie?
A nie wiem, czy jakaś wstążka w ogóle jest.
No okej, tam jest.
Czas pierwszy udaje. Zresztą po drodze miałem jakąś małą kontuzję, ale wszystko dobrze.
Czy dużo czasu poświęciłeś na przygotowania do tego biegu?
No, trochę pobiegałem w tym tygodniu, ale...
W tym tygodniu? Myślałam, że to będą miesiące czy coś, a to w tym tygodniu?
Nie, to 2-3 małe treningi. Matura w tym roku, więc za dużo nie trzeba czasu na bieg.
Ale z tego, co się orientuję, ty do klubu Maratończyka Aktywni należysz, także ciągle praktycznie jesteś w ruchu.
Oczywiście.
Jakieś starty kolejne planujesz?
Myślę, że w tym roku zrobię swój pierwszy maraton w sierpniu, w połowie maja. A później matura i po maturze może jakieś małe przygotowania, ale jeszcze nie.
Także życzymy powodzenia w kolejnych startach.
Dziękuję.
A teraz do telewizji trwam. No.
Ciężko naprawdę.
Rafał, ty tu prowadziłeś.
Ale nie, Polka.
Tak?
I Krzysiek, jak mnie zobaczy, to już.
Weź. Prezes, zrób takie zdjęcie, jak rozmawiasz. Nie, weź takie zdjęcie.
No jak, no przecież już nam robił.
Jak ocenisz tak już na chłodno imprezę?
Bardzo udana z punktu widzenia konfiguracji terenowej, jak również licznie uczestniczących pań. Piękna pogoda. Chyba wszystkie czynniki dobrze.
Cudowne okoliczności przyrody, nie?
Tak, jest cudowne <laughs> okoliczności przyrody. We wszystkich konfiguracjach myślę 100% sukcesu. Liczymy na więcej.
To jeszcze ja tutaj idę. Tak. Widziałam na trasie kilka koszulek klubu Dragon Fight Club.
Ale chyba biegło, uczestniczyło w biegu kilkanaście osób. Będę wiedział na koniec, jak sobie radzą grupówkowe
Słuchaj, zgadza się wszystko na liście?
Jak
Teraz tak.
Musimy szybko namiot przeładować i jedziemy na ten.